Znów odpalasz film w głowie, co? Znów przewijasz każdy ruch jak dowód, a tam tylko zwykły dzień. Weź oddech, mordo. Sprawdzasz telefon jak strażnik celi. Każde byłam z koleżanką brzmi jak wyrok w niedzieli. W głowie siedzisz sam, w środku kina gra twój prywatny horror, choć to tylko komedia rodzinna. Patrzysz na siebie jej oczami, ale krzywo, bo w środku masz krzywe lustro, tam nie widać prawdy żywo. Myślisz, ona też tak zrobi, bo ty byś mógł kiedyś. I tak karzesz ją za grzechy, których nawet nie ma w niej, widzisz. Wyluzuj, mordo, to twój lęk. Nie jej wina, to nie zdrada, tylko rana, co wciąż w tobie się zaciska. Puść ten sznur na jej nadgarstkach, puść też siebie, bo jak zadusisz jej oddech, sam nie złapiesz tchu już nigdy, wiesz. Wyluzuj, mordo, zaufanie też jest siłą. Jak się boisz, to nie krzycz, tylko powiedz, gdzie cię boli. Jeśli kochasz, daj jej wolność, nie kajdanki, bo miłość, co się dusi, zamienia się w wojskowe baraki. Pamiętasz dzieciństwo? Tato wyszedł i nie wrócił, mama płakała po nocach, a tyś myślał, to przez mnie, że uciekł. Od tamtej pory każdy, kogo kochasz, musisz złapać mocniej, bo inaczej ci go życie znowu chamsko zabiera z oka. To nie ona cię zdradza, tylko tamten obraz, gdzie zostajesz w pustym pokoju i się znowu składasz. Ale dzisiaj możesz wstać, już nie masz 5 lat, możesz przestać karać świat za to, co ci zrobił jeden facet parę lat wstecz, tak. Wyluzuj, mordo, to twój lęk. Nie jej wina, to nie zdrada, tylko rana, co wciąż w tobie się zaciska. Puść ten sznur na jej nadgarstkach, puść też siebie, bo jak zadusisz jej oddech, sam nie złapiesz tchu już nigdy, wiesz. Wyluzuj, mordo, zaufanie też jest siłą. Jak się boisz, to nie krzycz, tylko powiedz, gdzie cię boli. Jeśli kochasz, daj jej wolność, nie kajdanki, bo miłość, co się dusi, zamienia się w wojskowe baraki. Wiem, że się boisz, że jak puścisz, to odejdzie, ale jak nie puścisz, to odejdzie szybciej. Spróbuj tak, zamiast sprawdzać ekran, sprawdź swoje serce. Zamiast robić sceny, zrób swoje miejsce. Na jej uśmiech, na jej łzy, nie bądź strażnikiem więzienia, bądź jej domem, bądź jej ty. Psycholog mówi, nazwij to, co czujesz, to nie wstyd się przyznać, że w środku się trzęsiesz i psujesz. Powiedz jej szczerze, czasem mnie zalewa fala, nie proś, by cię ratowała, tylko pokaż, że się sam ogarniasz. Stara, idź na spacer sam, jak cię bierze paranoja. Policz kroki, licz oddechy, nie wiadomo skąd.